No dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Witam się z Wami na tle świątecznego prania, same czerwone świąteczne rzeczy tam wiszą. No i w dzisiejszym vlogmasie już na pewno będzie bardziej świątecznie niż ostatnio, ponieważ wczoraj przynieśliśmy dekoracje świąteczne oraz choinkę, także dzisiaj na pewno ubierzemy choinkę. Troszeczkę może przystroimy mieszkanie, mam dzisiaj ogólnie jeszcze do ogarnięcia okna, także tutaj też muszę pomyć wszystko, powiesić firanki, także trochę dzisiaj mam roboty. No i będziemy przedświątecznie lepić ruskie pierogi dzisiaj, także troszeczkę będzie się dzisiaj działo. Ja już i tak od szóstej jestem na nogach i już zaczęłam wcześniej sprzątać. Zaczęłam też przebierać pościele od rana oraz sterylizować wszystko tam w pralce, także trochę dzisiaj, tak jak mówię, mam roboty, więc nie będę przedłużać. Zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy dzień razem z nami i od razu pójdziemy sobie otworzyć jeden z kalendarzy i sprawdzimy, co się znajduje w okienku numer pięć. Nie, sześć. Dzisiaj jest szóstego grudnia, Mikołajki. No i pokażę Wam, co było wczoraj w kalendarzu, ponieważ wczoraj vloga nie nagrywałam, wczoraj była niedziela, także zrobiłam sobie taki dzień przerwy. No i dzisiaj oczywiście dzieci były zadowolone, bo są Mikołajki, także prezenty były, znalazły się. No i dzieciaczki po trzeciej wstały i już odpakowywały prezenty, czyli jak co roku wstawały zawsze w nocy i tak też było w tym roku, także no, dosyć mało spałam, ale powiem Wam, że dzisiaj mam bardzo dużo energii, pozytywnie jestem nastawiona dzisiaj do wszystkiego, także no, uciekamy sprawdzić, co się tam w kalendarzu dzisiaj kryje.
You good cheer now when the mistletoe is above. Can you hear Santa driving the sleigh? Or was it the Grinch and he got away? Kevin's alone, not acting afraid.
I dzisiaj w kalendarzu była odżywka do mycia, naturalna, wegańska formuła z olejkiem kokosowym i aloesem, bardzo łagodne działanie myjące, także to dzisiaj, a wczoraj była odżywka wieloskładnikowa, naturalna, wegańska formuła z proteinami, emolientami i humektantami. Także coś takiego wczoraj i dzisiaj, oczywiście w najbliższym czasie będę testować.
But today, snowflakes falling down, it's Christmas time. But you're not here right now to put up the lights. The candles on the mantel, they don't flicker like they used to with the snowflakes falling down. It's not Christmas time without you. No, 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 no.
It's been a few years now, and this cold town's not quite the same. I wish you were here now, by the fire, stoking the flame. Can hear Santa driving the sleigh, or was it the Grinch and he got away? Kevin's alone, not acting afraid, waiting for a white Christmas, and today snowflakes fall.
Także pierogi mamy już zrobione, okna tutaj w pokoju pomyłam, trzeba jeszcze poprasować firanki i je powiesić, także to zrobię później, ponieważ za chwilę jadę po synka do przedszkola i po męża. Jest już w pół do trzeciej, także no jest dosyć już późno, a ja powiem Wam, że za dużo nie zrobiłam, ale jak wrócę, ogarnę te firanki i zaczniemy co robić? Tutaj stawiać choinkę i ją ubierać. Witajcie kochani w kolejnym dniu. Ten vlogmas będzie połączony z szóstego na siódmego grudnia. Jak widzicie, tutaj choinka stoi, ale jest nieubrana, także dzisiaj będziemy ją ubierać. Byłam dzisiaj też na jakichś takich malutkich zakupach. Zrobiłam wczoraj też stroik tutaj, gwiazdę betlejemską kupiłam, okno tutaj pomyłam, pokazałam Wam chyba też światełka powiesiłam, także dużo, dużo sprzątania. <laughs> Jeszcze pełno tam kartonów na korytarzu leży ze świątecznymi ozdobami, także dzisiaj się tym zajmę, ale jeszcze na pewno muszę umyć u dzieci okno, I w kuchni, bo chcę już mieć spokój z oknami, nie przepadam za myciem okien, także chcę to jak najszybciej zrobić. No i co? I zobaczymy, co tam będziemy dzisiaj robić, ale na pewno <laughs> skończy się na ubieraniu choinki i sprzątaniu. Także mam nadzieję, że może spędzicie ten vlogmas z nami na porządkach albo na ubieraniu choinki. Także zapraszam Was serdecznie do drugiego dnia. Zanim porządeczki, to pójdziemy sobie odpakować już okienko numer siedem. Tam jest chyba tylko dwadzieścia dwa okienka z tego, co pamiętam. Także na bieżąco Wam coś mówię, jeżeli czegoś używam, ale pod koniec na pewno w którymś vlogmasie Wam podsumuję cały ten kalendarz i myślę, że to w ogóle fajna jest opcja z takimi kalendarzami, żeby wypróbować sobie takie miniaturki i nie kupować pełnowymiarowych produktów, które mogą się nam, no niestety, czasami nie sprawdzić. Wracając jeszcze do łączonego vlogmasu, no to tak jak Wam wspominałam, córka jest na kwarantannie, także do południa korzysta z komputera, też mi jest ciężko montować to teraz, jak ona tam, wiecie, przy komputerze siedzi pół dnia i ma lekcję, więc jak ona kończy, to coś tam próbuję montować. No i też, wiecie, porządki i też było mniej czasu na nagrywanie i montowanie tego, także mam nadzieję, że zrozumiecie tą sytuację, także już nie przedłużam i przestaję mówić słowo także, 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 <laughs> więc idziemy odpakować kalendarz. I w dzisiejszym okienku była odżywka emolientowa, naturalna wegańska formuła z masłem shea, olejem lnianym i olejkiem z awokado. I jest to taka odżywka właśnie do włosów puszących się, także sprawdzimy, przetestujemy. W ogóle muszę dzisiaj użyć którąś z odżywek i użyję chyba swojego szamponu, tak jak Wam wspominałam, tamten jakoś nie przypadł mi za bardzo do gustu, ale aczkolwiek na pewno go zużyję, także za niedługo pewnie jak już umyję tutaj jedno okno, pójdę umyć głowę i zobaczymy, co ja tam dzisiaj wybiorę.
The time of the year now, you got people falling in love. It brings you good cheer now when that mistletoe is above. Can hear Santa driving the sleigh, or was it the Grinch and he got away? Kevin's alone, not acting afraid. Never get a white Christmas, but today. Snowflakes falling down, it's
Ja już się przyszłam z Wami pożegnać na tle mojej choinki, która jeszcze jest nieskończona, także dzieciaczki poszły oglądać świąteczną bajkę, a ja będę kończyła ubieranie choinki, także efekt końcowy zobaczycie w następnym vlogmasie. Ja tutaj już kończę porządki okna, dzisiaj pomyłam, posprzątałam zabawki, ogarnęłam u nich, także trochę dzisiaj porobiłam, więc dlatego też mniej nagrywałam, mniej się odzywałam, ale w następnym vlogu myślę, że to nadrobię. Także ja jeszcze ogarnę choinkę, posprzątam resztę rzeczy, które są tutaj do ogarnięcia. Idę umyć głowę i też ogarnę sobie twarz, może jakąś maseczkę sobie nałożę, także troszeczkę pochilluję. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym vlogmasie, także trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, pa pa.
Christmas time. But you're not here right now to put up the lights. The candles on the mantle, they don't flicker like they used to with the snowflakes fall.